Panie widzowie, witam na odcinku z całą paczką Super siedem. Jest to zdrapka za dwa zeta. W paczce znajduje się sto sztuk i jest to kompilacja zdrapek, które były w miksach na kanale, zestawiona w jedną całość. Jednocześnie jak ktoś nie widział premiery, to w prawym górnym rogu albo w opisie pod filmem znajduje się do niej link. A teraz nie przedłużając już więcej, zapraszam na odcinek. Numer pierwszy z paczki. trzy, sześć, dwa, dziewięć, siedem czerwone, osiem i pięć, a pod siódemką wpada dwójka razy dwa, cztery złote.
Kontrolne D.
Numer drugi. cztery, trzy, dwa, pięć, siedem czarne, osiem i dziewięć, a pod siódemką wpada dwójeczka zwrotu i kontrolne trzy razy Q. Numer trzeci. dziewięć, cztery, dwa, sześć, trzy, pięć i osiem, także tutaj pusto. Numer czwarty jest siedem, pięć, cztery, dziewięć, sześć, osiem i trzy, a pod siódemką wpada dwójeczka zwrotu. Numer piąty jest trzy, pięć, cztery, osiem, dziewięć, dwa i sześć, także tutaj pusto. Numer szósty osiem, dwa, dziewięć, trzy, cztery, pięć i sześć, także tutaj pusto. Numer siedem cztery, dziewięć, pięć, sześć, trzy, osiem i dwa, także tutaj pusto. Numer ósmy. O, jest siedem, sześć, dziewięć, trzy, osiem, pięć i cztery, a pod siódemką, a pod siódemką wpada dwójka zwrotu. Numer dziewięć. dwa, osiem, pięć, sześć, siedem, trzy i dziewięć, a pod siódemką wpada dwa złote i kontrolne Q.
Numer dziesiąty. dziewięć, trzy, osiem, cztery, pięć, sześć i na koniec dwa tutaj pusto. Numer jedenasty. dziewięć, pięć, dwa, cztery, trzy, sześć i na koniec osiem. Numer dwunasty. trzy, sześć, pięć, cztery, dwa, osiem. No i tutaj przegrana. Numer trzynasty. dziewięć, osiem, dwa, cztery, sześć, trzy i pięć. Także tutaj pusto. Numer czternasty, trochę tutaj się poharatał. sześć, dwa, osiem, dziewięć, trzy, pięć i cztery. Numer piętnasty. dziewięć, osiem, sześć, trzy, dwa, cztery i pięć. Także tutaj pusto. Numer szesnasty. dwa, dziewięć, cztery, sześć, trzy, pięć i osiem. Numer siedemnasty. pięć, trzy, dwa, cztery, dziewięć, osiem i sześć. Numer osiemnasty. cztery, sześć, siedem czerwone, dwa, trzy, pięć i osiem, a pod siódemką wpada dwójka razy dwa, czyli tutaj cztery zeta, kontrolne D. Numer dziewiętnasty i tutaj mamy trzy, osiem, pięć, dwa, dziewięć, cztery i na koniec sześć. Numer dwudziesty. osiem, sześć, trzy, dziewięć, pięć, cztery i dwójeczka. Numer dwudziesty pierwszy. trzy, sześć, pięć, dziewięć, dwa, cztery i osiem. Numer dwudziesty drugi. dziewięć, trzy, pięć, sześć, cztery, osiem i dwa. Numer dwudziesty trzeci. pięć, sześć, dziewięć, dwa, trzy, cztery i osiem. Numer dwudziesty czwarty. dziewięć, siedem, osiem, trzy, dwa, pięć i cztery, a pod siódemką wpada dwójka zwrotu.
I kontrolne trzy razy Q. Numer dwudziesty piąty. dwa, osiem, sześć, pięć, dziewięć, cztery i na koniec trzy. Numer dwudziesty szósty. siedem, sześć, cztery, pięć, osiem, siedem i dziewięć. Pod czarną siódemką wpada trzy złote, a pod kolorową wpada dwa. Czyli w sumie daje nam to siedem złotych. I kontrolne trzy razy F. Numer dwadzieścia siedem. osiem, cztery, pięć, dziewięć, trzy, dwa i na koniec szósteczka. Numer dwudziesty ósmy. sześć, dziewięć, osiem, siedem, trzy, dwa i cztery. A pod siódemką wpada dwójeczka zwrot. Numer dwudziesty dziewiąty. dwa, pięć, trzy, cztery, sześć, osiem i na końcu dziewiąteczka. Numer trzydziesty. cztery, sześć, pięć, dziewięć, trzy, dwa i osiem. Numer trzydziesty pierwszy jest siedem, osiem, cztery, dwa, siedem, sześć i trzy. Pod czarną siódemką wpada trzy złote, a pod czerwoną wpada dwa i w sumie daje to siódemkę. I kontrolne trzy razy F. Numer trzydziesty drugi. trzy, pięć, cztery, sześć, dwa, osiem i dziewięć. Tutaj pusto. Numer trzydziesty trzeci. sześć, cztery, pięć, trzy, dwa, osiem, dziewięć i osiem. Numer trzydziesty czwarty. dziewięć, sześć, dwa, osiem, pięć, cztery i trójeczka. Numer trzydziesty piąty. pięć, cztery, sześć, dwa, trzy, osiem i dziewięć, także tu przegrana. Numer trzydziesty szósty. trzy, cztery, pięć, dziewięć, sześć, osiem i na koniec dwójeczka. Numer trzydzieści siedem. trzy, dwa, pięć, cztery, osiem, sześć i dziewiąteczka.
Numer trzydziesty ósmy. dwa, osiem, pięć, trzy, dziewięć, cztery i szósteczka. Numer trzydziesty dziewiąty. sześć, dziewięć, trzy, cztery, siedem, osiem i pięć. A pod siódemką wpada, pod siódemką wpada dwójka zwrotu. Kontrolne trzy razy Q. Numer czterdziesty. cztery, dziewięć, sześć, trzy, dwa, pięć i osiem. Numerem czterdziestym pierwszym. dwa, dziewięć, cztery, osiem, pięć, sześć i trójeczka, także tutaj pusto. Numer czterdziesty drugi. dziewięć, cztery, osiem, dwa, pięć, trzy i tutaj szósteczka. Numer czterdziesty trzeci. O, jest siedem, sześć, cztery, dwa, dwa i trzy. A pod siódemką, a pod siódemką wpada dwójka zwrotu. Numer czterdziesty czwarty. dziewięć, osiem, pięć, trzy, sześć, dwa i czwóreczka. Numer czterdziesty piąty. cztery, dwa, trzy, osiem, dziewięć, sześć i piąteczka. Numer czterdziesty szósty. dwa, osiem, pięć, cztery, dziewięć, sześć i trójeczka. Numer czterdzieści siedem. sześć, dwa, dziewięć, osiem, trzy, pięć i czwóreczka. Numer czterdziesty ósmy. sześć, dziewięć, cztery, dwa, osiem, pięć i trójeczka. Numer czterdziesty dziewiąty. No i tak. dziewięć, cztery, dwa, osiem, trzy, pięć i na koniec sześć tutaj pusto.
Numer pięćdziesiąty. I tutaj szukamy siódemki, jest dwa, dziewięć, trzy, cztery, osiem, sześć i pięć. Także tutaj kontrolne różne. Numer pięćdziesiąty pierwszy. pięć, cztery, sześć, trzy, dziewięć, dwa i osiem. Pięćdziesiąte drugie. osiem, trzy, sześć, dwa, pięć, dziewięć i czwóreczka. Numer pięćdziesiąty trzeci. cztery, osiem, dziewięć, siedem, pięć, trzy i dwanaście. A pod czarną siódemką, o, a pod czarną siódemką wpada czwórka. I tutaj kontrolne trzy razy D. Numer pięćdziesiąty czwarty jest dziewięć, trzy, pięć, dwa, cztery, sześć i osiem. Numer pięćdziesiąty piąty jest siedem, cztery, dwa, pięć, osiem, sześć i dziewięć, a pod siódemką, a pod siódemką wpada dwa złote i kontrolne trzy razy Q. Numer pięćdziesiąty szósty. sześć, cztery, trzy, dwa, pięć, dziewięć i osiem. Także tutaj pusto. Numer pięćdziesiąt siedem. osiem, dwa, pięć, dziewięć, trzy, sześć i cztery. Numer pięćdziesiąty ósmy. pięć, trzy, siedem, sześć, dziewięć, osiem i dwa. A pod siódemką, a pod siódemką wpada dwójka zwrotu i kontrolne trzy razy Q. Numer pięćdziesiąty dziewiąty. dwa, trzy, dziewięć, osiem, pięć, sześć i czwórka. Numer sześćdziesiąty. cztery, dwa, pięć, dziewięć, osiem, trzy i sześć.
siedem, dziewięć, cztery, pięć, trzy, dwa i ósemka. A pod siódemką wpada, a pod siódemką wpada dwójka zwrotu. Kontrolne Q. Numer sześćdziesiąty drugi. dziewięć, dwa, trzy, osiem, pięć, cztery, sześć. Numer sześćdziesiąty trzeci. pięć, dwa, osiem, trzy, sześć, dziewięć i czwóreczka. Numer sześćdziesiąty czwarty. trzy, cztery, sześć, dziewięć, pięć, dwa i osiem. Numer sześćdziesiąty piąty. trzy, dziewięć, pięć, dwa, osiem, sześć i cztery. Numer sześćdziesiąty szósty. dziewięć, dwa, osiem, pięć, trzy, cztery i sześć. Numer sześćdziesiąty siódmy. cztery, dziewięć, osiem, trzy, sześć, dwa i piąteczka. Numer sześćdziesiąty ósmy. pięć, dwa, siedem, trzy, osiem, cztery, sześć, a pod siódemką wpada, pod siódemką wpada dwójka zwrotu. Numer sześćdziesiąty dziewiąty. cztery, trzy, sześć, dwa, dziewięć, pięć i ósemeczka. Numer siedemdziesiąty. trzy, siedem, pięć, cztery, dziewięć, siedem i dwa. Pod siódemką pierwszą wpada trójka, a pod drugą wpada dwójka razy dwa, czyli tutaj wpada siedem złotych i kontrolne trzy razy F. Numer siedemdziesiąty pierwszy. dziewięć, sześć, siedem, dwa, pięć, trzy i osiem, a pod siódemką, a pod siódemką wpada cztery złote. I kontrolne trzy razy D. Numer siedemdziesiąty drugi. osiem, pięć, cztery, dwa, trzy, dziewięć i sześć. Numer siedemdziesiąty trzeci. trzy, sześć, cztery, osiem, pięć, dziewięć i dwa.
sześć, osiem, cztery, dziewięć, trzy, pięć i dwa. Wszystko czerwone, ale przegrane. Numer siedemdziesiąty piąty. pięć, sześć, osiem, dziewięć, dwa, trzy i cztery. Numer siedemdziesiąty szósty. dziewięć, trzy, sześć, cztery, siedem, pięć i osiem. A pod siódemką, a pod siódemką wpada dwójka i kontrolne Q. Numer siedemdziesiąty siódmy. trzy, osiem, pięć, dwa, dziewięć, sześć i cztery. trzy, pięć, cztery, dwa, dziewięć, osiem i sześć. Numer siedemdziesiąty dziewiąty. osiem, sześć, dziewięć, trzy, dwa, pięć i cztery. Numer osiemdziesiąty. cztery, sześć, dziewięć, pięć, trzy, dwa i osiem. Numer osiemdziesiąty pierwszy. dziewięć, cztery, pięć, dwa, sześć, trzy i osiem. Numer osiemdziesiąty drugi. sześć, pięć, dwa, cztery, dziewięć, osiem i trzy. Numer osiemdziesiąty trzeci. siedem, dwa, pięć, trzy, cztery, osiem i dziewięć. I pod czerwoną siódemką wpada czternaście złotych i kontrolne trzy razy L. Numer osiemdziesiąty czwarty. sześć, dwa, dziewięć, osiem, cztery, trzy i pięć. Numer osiemdziesiąty piąty. dwa, sześć, siedem, cztery, pięć, trzy i osiem, a pod siódemką, a pod siódemką dwójka zwrotu. Numer osiemdziesiąty szósty. dziewięć, dwa, osiem, sześć, pięć, trzy i cztery. Numer osiemdziesiąty siódmy. osiem, cztery, dziewięć, trzy, sześć, pięć i dwa.
Numer osiemdziesiąty ósmy. pięć, osiem, dwa, cztery, dziewięć, trzy i sześć. Numer osiemdziesiąty dziewiąty. dziewięć, sześć, dwa, siedem, osiem, cztery i pięć, a pod czerwoną siódemką wpada dwójka, czyli cztery złote. trzy, dziewięć, dwa, osiem, cztery, pięć i sześć. Numer dziewięćdziesiąty pierwszy. cztery, pięć, dwa, siedem, sześć, trzy i osiem, a pod siódemką, pod siódemką wpada dwójka, tu już kontrolne Q. Numer dziewięć, dwa, trzy, osiem, cztery, pięć, dziewięć, sześć i dwa. Numer dziewięćdziesiąty trzeci. dziewięć, osiem, dwa, pięć, cztery, sześć i trzy. Numer dziewięćdziesiąty czwarty. trzy, cztery, dwa, dziewięć, osiem, pięć i sześć. Numer dziewięćdziesiąty piąty. dziewięć, osiem, pięć, dwa, trzy, cztery i sześć. I tutaj pusto. osiem, trzy, dwa, cztery, sześć, pięć i tu pusto. Numer dziewięćdziesiąty siódmy. dwa, osiem, sześć, dziewięć, cztery, pięć i trzy. Numer dziewięćdziesiąty ósmy. osiem, cztery, pięć, dwa, dziewięć, sześć i trzy. Także tutaj pusto. Numer dziewięćdziesiąty dziewiąty. Jest dwa, trzy, pięć, dziewięć, cztery, sześć. O! I na końcu siódemeczka czarna, a pod siódemką, a pod siódemką wpada zwrot kontrolny trzy razy Q. Tak jest. I tu wszystko się zgadza. Paczki Super siedem. cztery, sześć, dziewięć, pięć, osiem, dwa i trzy. Ostatnie przegrane.
Podsumowując całą paczkę Super siedem, wpadło dwadzieścia pięć wygranych, było szesnaście zwrotów, było pięć wygranych po cztery złote, trzy wygrane po siedem złotych i najwyższa wygrana w tej paczce to było czternaście złotych w zdrapce z numerem osiemdziesiątym trzecim. W sumie dało to osiemdziesiąt siedem złotych na dwieście złotych wkładu, co stanowi czterdzieści trzy i pół procent zainwestowanej kasy. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wysokich wygranych, na razie, cześć!